Dzień dobry.
Siema, siema, Rafał.
Kurde, powiem ci, że nie wiedziałem, że się spotkamy na żywo i jeszcze sobie piąteczkę przybijemy. To słuchaj, zadam ci sześć, myślę, że łatwych pytań.
Mhm.
Nie wiem. Jajko czy kura?
Kura.
Rodzina czy kumple?
Rodzina.
Internet czy realne życie?
Internet.
<laughs> Hip-hop czy disco polo?
Disco polo.
Wow. Dzień czy noc?
Noc.
Park czy pub?
Pub.
Pytanko było pierwsze, jajko czy kura?
Kura.
No i właśnie, powiedz mi, dlaczego tak szybko? Tak na spontanie, ale to... Mój kumpel kiedyś napisał kura przez ukryskowany, bo się odmienia kogut. Dobra, rodzina czy kumple, tutaj nie było problemu, nie?
Rodzina czy komplet? Powiedziałem rodzina, nie?
Tak, tak.
Bo mi się kojarzy z tym moim filmikiem jakimś.
<laughs> Jesteś niemożliwy.
Powinieneś wiedzieć, nie?
Powiem ci, że odpowiedziałeś internet, czy realne życie, odpowiedziałeś bez problemu internet. Chyba cały czas siedzisz, co?
No.
Mam nadzieję, powiem ci, że troszeczkę wyjdziesz też w realne życie. Kurde, te treningi twoje, wiesz, żeby tam kurwa z Magicalem, żeby z Magicalem było, wiesz.
Działam cały czas do przodu.
Dobra, nie będę mówił, bo zaraz...
Zniszczę cię, Daniel.
O, właśnie.
Zniszczę cię, grubasie.
O, właśnie.
Zniszczę cię, grubasie.
Hop czy disco polo? I powiedziałeś disco polo, co?
Disco polo.
Tany, tany robisz?
Bo dzisiaj słuchałem. Jak jechałem tu, no.
Tak? Dam ci zaraz płytkę swoją. I tutaj nie pamiętam, jak powiedziałeś, dzień czy noc? Co powiedziałeś?
Noc, noc.
Noc? Ja też kocham noc. Ale co, lubisz funkcjonować w nocy?
Lubię. No odpoczywam, wysypiam się, generacja.
Imprezy, wszystko w ogóle jakoś. Nie no, świruję. Park czy pub? Tu powiedziałeś pub od razu.
Pub. No.
Napić, pobawić się.
Albo zjeść, nie?
Dobra, bardzo ci dziękuję. To co, na jaki kanał i gdzie? Na YouTubie cię szukać, czy gdzie?
Link w opisie.
Patrzcie, przybijam z kim piątkę, patrzcie, wazelinkę strzelam. <laughs> Jeszcze raz ci
Daniel zazdrosny.